Hej, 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 tu Smutna Grubaska, hej, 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 dzisiaj służbowo Fluff and Nut Street Food, moi drodzy. Chciałam wam pokazać mojego burgera. Oby się nie rozwalił. Burger z szarpaną wieprzowiną, moi drodzy, proszę. Bliżej do kamery. Ja żadnego sosu nie dałam, bo jestem na diecie. Jest coleslaw własnej roboty, jest szarpana wieprzowinka. Ten oto burger ma kalorii koło pięćset. Tak sobie obliczyłam. Próbujemy. Flavio, jesteś mistrzem. Jesteś mistrzem świata. Wieprzowinka. Ile godzin w smokerze? W wędzeniu dziesięć godzin.
Dziesięć.
Słuchajcie. Ona jeszcze tam sobie leży. W takiej folii specjalnej ta wieprzowinka. No cudo na kiju. Cudo na kiju.
No, smacznego.
Paweł ma podwójnego. <laughs> My tego burgera serwujemy z frytkami, ale że dieta, to nie ma frytków. Pozdrawiamy serdecznie.
Mm.
Pa, pa, pa!